W opisie znajdziecie link do sklepu z kluczami do gier G2A. Jeśli chcecie jakoś wesprzeć ten kanał, zachęcam do skorzystania z reflinka. Produkcja Gothic Remake przyspiesza, o czym świadczą udostępnione na żywo przez twórców materiały i informacje na temat rozgrywki. Niedawno rozkładaliśmy na czynniki pierwsze pełnoprawny zwiastun gry, w którym to mogliśmy odbyć spacer po starym obozie, trzymając się ramienia postaci, która nie jest bezimiennym. Od tego czasu projektanci nowego Gothica podzielili się w sieci nowymi modelami postaci oraz zdjęciami z rozgrywki, które omówimy w dzisiejszym materiale. Jeżeli nie widzieliście poprzednich filmów poświęconych stanowi prac nad remake'iem Gothica, to zachęcamy do ich obejrzenia. Zanim przejdziemy do konkretów, pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i włączeniu powiadomień. Dzięki temu będziecie na bieżąco z nowymi materiałami i wspieracie rozwój kanału. Zaczynajmy! Zacznijmy od nowego wizerunku dobrze znanych nam postaci. Przede wszystkim mowa tutaj o Diego i Kruku. Przyjrzymy się zatem prawej ręce Gomeza, którego zdjęcie opublikowano dokładnie w 20. rocznicę wydania dodatku Noc Kruka, gdzie, jak wiemy, to właśnie sprzymierzony z Beliarem Kruk jest głównym antagonistą. W pierwszym Gothicu nie odgrywał on znaczącej roli w fabule. Kiedy dotarliśmy wreszcie do zamku, jego głównym zadaniem było eskortowanie bezimiennego do Gomeza. Jeśli zdecydowaliśmy się dołączyć do starego obozu, to to właśnie Kruk nakłaniał nas do odwiedzenia mokradeł celem zdobycia informacji na temat planów Bractwa Śniącego. Następnie to jemu prezentowaliśmy nasze ustalenia. Poza tym Kruk, który był prawą ręką Gomeza, nie miał znaczącego udziału w głównej linii fabularnej. Jedyne, co mogliśmy zrobić z nim w grze, to ewentualnie go zabić podczas finałowego starcia. Być może to właśnie brak większej roli w pierwszej części przyczynił się do tego, że sequel nie uwzględniał tej postaci. Jednakże kiedy nadszedł czas na rozszerzenie gry, trudno było wyobrazić sobie lepszego przeciwnika niż Kruk, jako że wskrzeszenie Gomeza nie wchodziło w grę. Jego nowy wygląd wydaje się adekwatny do tej postaci, bo doskonale oddaje jej tajemniczy i nieco mroczny charakter. Świeży wizerunek Kruka spełnia dzisiejsze standardy branży gier RPG i nie zmienił się zbytnio względem oryginału. Został jedynie nieco podrasowany. Jest to ciekawy aspekt, ponieważ twórcy zapowiedzieli, że jeżeli remake się powiedzie, to odświeżoną wersję otrzyma także Gothic 2, a co za tym idzie, również dodatek Noc Kruka. Warto zaznaczyć, że udostępniony artwork prezentuje także zbroję Magnata. Ciężko tutaj znaleźć jakieś uwagi co do tego elementu. Pancerz podkreśla ważność postaci, która go nosi, nadając jej pewien majestat. A tak na marginesie, czy nowy wizerunek Kruka wam też skojarzył się z Lambertem z Wiedźmina 3? Przejdźmy teraz do wyglądu Diego. Pamiętacie, jak prezentował się w pierwszym demie?
Niestety dość średnio i wielu fanów zbojkotowało jego aparycję, twierdząc, że przypomina muszkietera. Nowy Diego prezentuje się jednak o wiele lepiej. W dużej mierze jest to zasługa większej szczegółowości jego modelu oraz ogólnej poprawy grafiki. Patrząc na jego poprzedni model, postać ta nabrała pewnego pazura, co lepiej oddaje charakter Diego, znany nam dobrze z oryginalnej gry. Teraz wygląda on charyzmatycznie i szorstko, co chyba najlepiej opisuje jego postać. Ponadto, podobnie jak u Kruka, na zdjęciu możemy zobaczyć, jak będą wyglądały pancerze członków starego obozu. W przypadku Diego mowa z pewnością o zbroi cienia, którą jeżeli dołączymy do ludzi Gomeza, z pewnością będziemy mogli przywdziać. W tle natomiast widać skalny wąwóz i rozrzucone na nim przedmioty. Jest to prawdopodobnie ścieżka prowadząca z placu wymian do środka górniczej doliny. Możemy zakładać, że tak jak w oryginale, pierwszą wędrówkę po niej odbędziemy razem z Diego. Co jeszcze pokazali nam twórcy? Bardziej ogólne screeny z rozgrywki, choć znów muszę trochę ponarzekać, bo prezentując te materiały, projektanci jak na razie skupiają się wyłącznie na starym obozie i jego okolicy, a przecież chcielibyśmy jeszcze zobaczyć rozmach nowego obozu i obozu na bagnie. Z pewnością także i te karty będą stopniowo odkrywane w miarę zbliżającej się premiery gry. Pierwsze z omawianych zdjęć prezentuje tajemniczą postać stojącą w okolicy przesmyku na skalnej półce, po której schodzi się do górniczej doliny. W tle oczywiście widać zamek królewski, wokół którego wznosi się stary obóz. Wybrzeże nad rzeką, gdzie zwykle gromadzą się krwiopijce i topielce, jest jednak porośnięte lasem i widać, że postawiono tutaj więcej drzew niż w oryginale. Sądząc po unoszącej się za zamkiem mgle, możemy wnioskować, że jest poranek, jednakże w ten sposób twórcy chcieli ukryć pozostałe elementy górniczej doliny. O ile mi się wydaje, to z tej perspektywy powinno być widać chociażby wieżę Xardasa. Z drugiej jednak strony, jeżeli spojrzymy nieco na lewo od zamku, z perspektywy bohatera możemy zauważyć ruiny twierdzy, w której w Gothicu 2 przesiaduje kamienny smok. Moim zdaniem te skały wyróżniają się nieco na tle pozostałych i przypominają mury. Jest to wyłącznie moje spostrzeżenie, dlatego mogę się mylić. Co do postaci, przypomina ona Rukiego, którego poznaliśmy w demie i który miał być głównym bohaterem. Z drugiej jednak strony jego wygląd nie zgadza się z tym, co na temat wyglądu bezimiennego powiedzieli twórcy. Bezimienny będzie miał charakterystyczny ścięty kucyk, a nie kok jak postać na zdjęciu. I faktycznie, krótko po ujawnieniu grafiki, producent wykonawczy gry potwierdził, że postacią, którą widzimy, jest Nyras, a nie jak wszyscy myśleli bezimienny. Tutaj znowu można zakładać, że osoby odpowiedzialne za grę nie chcą na razie ujawniać ostatecznego wyglądu protagonisty, ponieważ marketingowo lepiej jest z tym poczekać i narobić jeszcze większego szumu tuż przed premierą gry. Z tego samego powodu zrezygnowali z umieszczania bezimiennego zarówno w pierwszym, jak i w drugim zwiastunie. Ten pierwszy to oczywiście rajd kamery po starej kopalni.
Na drugim screenie jest podobnie. To zdjęcie przedstawia prawdopodobnie bezpośredni fragment rozgrywki, gdzie kierowana przez gracza postać i towarzyszący jej szkodnik stają do walki z pędzącym w ich stronę ścierwojadem. Ten nie przypomina już jednak olbrzymiego nielota, a coś w rodzaju raptora z naturalnym pancerzem na grzbiecie oraz czaszce. Warto też zwrócić uwagę na obraz Górniczej Doliny. O ile w demie była ona nasycona różnorakimi barwami, o tyle tutaj, tak jak zapowiedzieli projektanci gry, klimat jest dużo bardziej pylisty, ciężki i duszący. Choć osobiście nie wiem, jak ma się to do lasu, gdzie roślinność siłą rzeczy powinna być zielona. Z drugiej strony widać, że twórcy chcieli postawić na realizm. Przeglądając grupy na Facebooku, widziałam opinie mówiące o tym, że nie jest to właściwa paleta kolorów, z którą twórcy mają ewidentnie problem. W demie było zbyt kolorowo, tutaj z kolei zdaniem niektórych kontrast jest zdecydowanie za niski. Trzeba jednak pochwalić grę światła i cieni, bo wygląda to obiecująco. Nie mogę się doczekać, kiedy zobaczymy także wieżę Xardasa, świątynię Śniącego czy miasto orków. Jeżeli zwykły las potrafi zrobić względnie dobre wrażenie, to co dopiero wspomniane miejsca. W chwili pisania tego scenariusza w sieci pojawiło się jeszcze zdjęcie przedstawiające bramę na przełęczy, która w oryginale pilnowana jest przez wojowników ze starego obozu. W moim odczuciu wygląda ona bardzo klimatycznie i zjawiskowo. Zadowalający jest też poziom szczegółów zarówno terenu, jak i samej bramy. Dodatkowo, jeżeli się przyjrzycie, to na dole ekranu zobaczycie chrząszcza tuptającego w kierunku serca Górniczej Doliny. Ot taki mały szczegół. Nie wiem jak wy, ale zaprezentowane materiały napawają mnie optymizmem i szczerze trzymam kciuki za sukces Gothica Remake. Szkoda, że twórcy nie mogą nam jeszcze pokazać innych charakterystycznych lokacji z Górniczej Doliny, jednakże biorąc pod uwagę ich działania, pewne jest, że stopniowo poznamy wizerunki także innych postaci, takich jak Milten, Gorn, Lares czy Gomez. Dodatkowo będą nas pewnie raczyli kolejnymi screenami z rozgrywki. Jak zwykle dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Jakie macie odczucia po zobaczeniu nowych materiałów promocyjnych? Czy sądzicie, że Gothic Remake okaże się sukcesem? Nie zapomnijcie sprawdzić naszych poprzednich filmów poświęconych tej tematyce. Jeśli materiał Wam się spodobał, możecie nam za niego podziękować przyciskiem super podziękowanie lub wesprzeć kanał funkcją wesprzyj. Ja się z Wami żegnam, a Wy pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i włączeniu powiadomień. Do usłyszenia!